Siemanko, witam Was wszystkich. Jak zauważyliście, ostatnio trochę zaniedbałem swój kanał, nie dodawałem zbyt dużo testów, zbyt dużo filmików, ale to wszystko przez to, że byłem zajęty dwoma dużymi projektami. O jednym projekcie na pewno przekonacie się dzisiaj, a drugi projekt, no to oczywiście słynna restauracja Molo, gdzie się dzisiaj znajdujemy. I powiem Wam, że otworzyliśmy tutaj dużo fajnych atrakcji, żebyście się nie nudzili, jeżeli przyjedziecie do restauracji. Chodźcie, pokażę Wam, jak one wyglądają i co tutaj możecie zdziałać. Jak widzicie, nasz zalew przyciągnął nie tylko mnie, ale też parę łabędzi. Od kilku dni są tutaj z nami. No i my dokarmiamy je, żeby zostały z nami jak najdłużej. Mam nadzieję, że ich będzie coraz więcej. No i gości też. Zapraszamy. Na molo nie tylko możemy dobrze zjeść, ale możemy też pobawić się na łyżwach. Chodźcie do wypożyczalni, wypożyczymy sobie łyżwy, a potem wezmę Was na lodowisko.
Widok za mną pewnie nikogo do niczego nie zachęca, ale tam powstaje naprawdę fantastyczny basen zrobiony z najnowszej technologii i już w czerwcu możecie tutaj się kąpać. Zapraszam Was wszystkich, bo do czerwca na pewno zdążymy. Ja już się nie mogę doczekać. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda z bliska. No a ja muszę niestety kopać, bo samo się to nie wykopie. Jak widzicie, basen będzie dość duży i głęboki. Tu będą dwa baseny. Jeden mniejszy brodzik dla dzieci, no i duży basen dla dorosłych ludzi. Ale tam z tyłu, zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, będzie zjeżdżalnia. Długa na 60 metrów i na pewno będzie kupę zabawy. Dookoła tego całego zalewu jest jeszcze ścieżka rowerowa, asfaltowa, nowiutka, niezniszczona przez samochody, bo tu samochody nie mają wstępu, na której można pojeździć na wszystkim, co się ma. Na desce, na rolkach, na rowerze. Za chwilę tam pójdziemy i przekonacie się, jak to wygląda. A wieczorem zapraszam Was do baru na drinka, żeby lekko się odprężyć. Jak widzieliście, Molo się rozwija. To, co zobaczyliście dzisiaj, to dopiero początek, a za niedługo zapraszamy Was po więcej atrakcji.